Siema, siema widzu, lub powiedziałbym widzki, bo dzisiaj jest coś innego. Ostatnio było jak poderwać dziewczynę, to ja się chciałem nauczyć wraz z widzami, a teraz wraz z widzkami się nauczymy, jak poderwać chłopaka. Tak mi się chyba wydaje, bo tytuł to, jeżeli to obejrzysz, będziesz podobać się każdemu, więc może to jest w sumie i dla mężczyzn, i dla kobiet, zobaczymy. Widziałem, że tą osobę komentowała prostracja pierw, potem a więc od niej wziął, więc ja wezmę od Awięca, który wziął od prostracji. Co mamy przed obejrzeniem o niej wiedzieć? To, że w sumie ma mało subskrypcji, ale bardzo dużo wyświetleń, bo ten film, który właśnie obejrzymy, ma 110 tysięcy wyświetleń, czyli 110 tysięcy osób obejrzało ten film z nadzieją o jakąś poradę. Garść z nich w to wszystko uwierzyła i jakby opinię jej powieliła jako swoją też, co jest złe, co potem raczej wszyscy stwierdzicie. No a część po prostu sobie kliknęło i zostało sklickbaitowane, myśląc, że jeżeli to obejrzy, będzie podobać się każdemu, a przyniosło to raczej odwrotne skutki. <laughs> Ale z tego za chwilę się pośmiejemy, a w sobie to nawet już.
Witajcie kochani, tutaj Julie. Słuchajcie, dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać na ten temat, jak przyciągać wyglądem, co zrobić, żeby dosłownie ludzie zaczęli do nas podchodzić, pytać o numer, pytać o Instagrama i tak dalej.
W ogóle taka ciekawostka, nie? Bo jej tytuł to jak to obejrzysz, będziesz podobać się każdemu, a tutaj na początku mówi, że jak spowodować, żeby każdy do ciebie podchodził, pytał o Instagrama i tak dalej, to jest taki bardzo prosty sposób i to wcale nie będzie oznaczać, że każdemu się podoba. Czyli na przykład, nie wiem, przebrać się za nie wiem, za zebrę i chodzić po publice, to ktoś będzie podchodził, będzie się ciekawił, co za jakiś debil chodzi po mieście i będzie się pytał o ciebie, o twojego Instagrama, ale czy od razu mu się podobasz, no to nie wiem, na pewno jest jakaś tam społeczność, która lubi ludzi przebranych za zebrę, ale raczej w większości nie.
Zacznijmy od najbardziej podstawowej rzeczy, czyli wygląd jest ważny. Wygląd jest ultra ważny i osoby, które mówią, że nie, liczy się personality, wygląd nie jest ważny, albo nie mają tego wyglądu, albo po prostu nie chce im się zabrać za ten wygląd, żeby wyglądać ładnie.
Albo niektórzy na to pieniędzy nie mają. <laughs> Ale nie, no co ona w ogóle gada, że no jeżeli myślisz, że personality, w ogóle ona tak miesza ten angielski, tak śmiesznie jak Lexi trochę, ale jeżeli ktoś twierdzi, że personality nie jest ważne, to wcale nie oznacza, że nie ma tego wyglądu, tylko po prostu ma inne wartości w życiu. Okej, faktycznie wygląd może być ważny, jeżeli chcemy kogoś do siebie przyciągnąć, ale tak samo możemy charakterem, jakimiś żartami, dobrym poczuciem humoru przyciągnąć, chyba że dosłownie chodzi nam o jakąś osobę losową z ulicy, no to prędzej przyciągniesz jakby wyglądem, wiadomo, ale jeżeli szukasz takiej osoby, żeby na ulicy znaleźć jakiegoś chłopaka do końca życia czy coś, no to już twoja sprawa, nie? Ona w ogóle tak agresywnie mówi, bardzo agresywnie, jakby tak było koniec, kropka, ale wcale tak nie jest, to jest twoja subiektywna opinia, tak naprawdę nie ma jakiegoś jednego, no tak i tak zrobisz i będziesz się każdemu podobał, no nie ma tak i nie będziemy słuchać takich coachów tiktokowych, czy kimkolwiek ona jest. To znaczy wiadomo, wygląd jest ważny pod takim względem, że na przykład trzeba się o siebie dbać, nie wiem, Na przykład paznokcie raz na jakiś czas, wiecie, obciąć, albo nie wiem, umyć uszy, albo nie wiem, obciąć włosy czasem, żeby to jakoś schludnie wyglądało. No to wiadomo, jest to ważne, ale zdecydowanie nie jest to najważniejsze. Wydaje mi się, że to jaką osobą jesteś jest najważniejsze, ale to może dlatego, że po prostu nie mam tego wyglądu. Przynajmniej jej logiką myśląc.
Można iść w dwie strony. Ja radzę oczywiście to, żeby wykreować siebie ładną osobę, nie tą brzydką, ale niestety niektórzy nie zdają sobie sprawy, a tak naprawdę sprawiają wrażenie brzydkiej osoby właśnie ze swojej winy, bo po prostu nie dbają o pewne rzeczy, które wpłyną na ich wizerunek. Więc zacznijmy z tym odcinkiem i zacznijmy z zasadami, których trzeba się trzymać, żeby być ładną, przyciągającą do siebie ludzi osobą.
Ten odcinek trwa ponad 26 minut, a biorąc pod uwagę dislike'i, wywody ludzi w komentarzach, to czeka nas ciekawy roller coaster. Oczywiście ja wam to skrócę i dam najlepsze momenty, bo jakby szanuję wasz czas na tyle, aby na przykład nie prosić o lajki i suby na początku już. Nie wiem, czy zauważyliście, jaki progres zrobiłem. <laughs> Ale to wszystko przez to, że się boję, bo boję się być u Kostka, ale o tym już gadaliśmy wczoraj.
To jest higiena. Guys, możesz nosić najdroższe ciuchy, Gucci, Vetements, najdroższe buty.
Dobra, tu się z nią akurat zgodzę, no bo to jest taka podstawa, raczej no, każdy to wie, tak? No, ja już wam mówiłem, że te osoby u Czuksa, które pokazują swój outfit za 50 koła, czy tam 5 koła, czy ile tam śpiewała Agata, to super mega fajnie, że mają drogie ciuchy, ale fajnie też by było, jakby mieli te białe Air Force'y czyste na tym odcinku, bo to powoduje, że całość wygląda bardzo negatywnie.
Nie możesz sobie pozwolić na brak higieny nigdy i nie ma od tego żadnych wyjątków. Ja osobiście wolę się już naprawdę spóźnić do szkoły, bo na przykład muszę się umyć, niż iść nieumyta do szkoły.
No i tutaj zaczyna się już spirala i raczej złych porad, i to bardzo, bo jeżeli się nie umyłeś rano, na przykład jeden dzień się nie myjesz i przez to nie idziesz do szkoły lub się bardzo spóźniasz do szkoły lub nie wiem, tracisz tam jedną lekcję czy coś, to nie jest warte, nie? Twoja edukacja jest ważniejsza. Ci ludzie ze szkoły i tak prawdopodobnie po szkole już z nimi nie będziesz się kolegować, a jeżeli masz jedną lekcję opuścić tylko dlatego, bo co ludzie pomyślą, to nie jest dobry mindset. W takich sytuacjach, no niestety, no bierzesz tak zwany suchy prysznic, <laughs> no i idziesz do szkoły, no. Trzeba było wstać wcześniej, to jest twoja wina, że nie wstałaś wcześniej, a nie wina szkoły, że masz specjalnie się spóźniać, no. Co ona do pracy też się spóźnia lub będzie się spóźniać w momencie, gdy się nie umyje? No nie.
Idę, słuchajcie, Warszawą, ulicą, załóżmy Marszałkowską i widzę, słuchajcie, laski, które dosłownie mają kilo tapety na twarzy i nawet już nie wyglądają jak normalny człowiek. Nie mówiąc o tym, że nie wyglądają naturalnie. Po prostu wyglądają jak jakieś zjawiska z jakiejś innej kurna planety, nie przypominające w ogóle Normalnej kobiety, normalnego człowieka.
Mam trochę vibe, jakbym oglądał Tom, Nike. Nie wiem, czy wy też tak macie, jak to oglądacie. Że ma tak być i koniec, kropka. No, no nie, to jest twoja opinia. Może tobie się nie podobają dziewczyny, jak mają większy make-up. Ale chyba najważniejsze jest to, aby to tej dziewczynie się podobało. Ja mam wrażenie, że to jest taka wielka narracja, że masz się podobać każdemu innemu, każdemu mężczyźnie, ale sobie nie. No jeżeli jej się podoba duża ilość make-upu, to niech se nosi. Jeżeli się podoba mała ilość, to niech se nosi. A jeżeli całą cysternę ma wylać, nie wiem, jakieś tapety na twarz i tak se ma chodzić, ale się czuje w tym dobrze, to niech tak robi.
Why? Kochana, make-up jest po to, aby podkreślić w tobie twoje najlepsze cechy, twoje najlepsze atrybuty, twoje najładniejsze rzeczy na twojej twarzy. Nie po to, żeby stworzyć jakąś inną wersję ciebie.
Słuchajcie, ja się na make-upie nie znam, <clears throat> ale wydaje mi się, że jak ze wszystkim, każdy sobie używa jak chce, więc co ci kurde do tego?
Bo po pierwsze, to nie jest naturalne, a tym samym to nie jest attractive, to nie jest przyciągające, to się nikomu nie podoba.
Znów case Mai Staśko i Nike, czyli jeżeli ja tak myślę, to każdy tak myśli. Nie wiem, wydaje mi się, że jeżeli nie podobasz się komuś tak, jak ty się czujesz dobrze lub tak, jak ty chcesz sobie żyć i wyglądać i tak dalej, to i tak ta osoba nie była dla ciebie i prędzej czy później sobie znajdziesz kogoś, kto cię akceptuje taką, jaką jesteś i się mu tak podobasz, a nie, ja nie będę teraz make-upu nosić, bo Julcia na YouTubie powiedziała, że to nie jest atrakcyjne i muszę się podobać chłopakom. No nie, nie róbcie tak sobie. Wydaje mi się, że generalnie ten materiał jest trochę krzywdzący, nawet bym powiedział, że trochę bardzo, bo wiecie, jakaś taka, nie wiem, 13, 14 lub nawet 16-latka, która, nie wiem, ciężko jest jej znaleźć chłopaka, no i teraz obejrzy ten film w akcie desperacji i zacznie się stosować do tych rad. No nie, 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 nie róbcie tak, w sensie bądźcie jakby zgodni ze sobą i prędzej czy później i tak to się w waszym życiu pojawi. Nie ma co być zdesperowanym i oglądać takie filmiki. Ja to oglądam dla beki i żebyście wy nie musieli i żebyście tego też nie słuchali.
A szczególnie facetom. Faceci nienawidzą braku naturalności.
No nie wiem, jak czasem się widuje jakieś faktycznie makijaże, które są takimi, kurde, można je powiedzieć, że to jest takie dzieło sztuki na twarzy, to nie wiem, jakby ja to w jakimś tam stopniu doceniam na przykład to, co wychodzę poza normę, czy o co chodzi, czy po prostu ona się otacza takimi facetami, które mu mówią, a jesteś naturalna, jesteś taka super. Nie wiem, no ja, jak już mówiłem, każdy jest inny i nie słuchajcie tego, że tak jest, koniec, kropka.
Idzie to w pewnym kierunku, jesteśmy razem i nadchodzi moment, kiedy dosłownie budzi się obok potwora w łóżku, bo jest to ta dziewczyna tylko bez make-upu, bo cały czas wcześniej była w tym make-upie. Więc na tym przykładzie chcę Ci pokazać, że faceci nienawidzą make-upu i nienawidzą sztuczności, bo to emanuje brakiem pewności siebie.
Ty, ale to tak nie działa generalnie, w sensie powiedziałeś przykład jednego kolegi, który ci coś tam opowiedział, A mówi, że to jest przykład, że faceci ogólnie nie lubią make-upu. To jedno z drugim się nie łączy. Twój kolega po prostu nie lubi make-upu. To bardziej trzeba sprecyzować.
Potrzebujesz make-upu, żeby zasłonić swoją twarz i stworzyć inną, to znaczy, że twoja prawdziwa ci się nie podoba, a tym samym to znaczy, że nie jesteś pewna siebie. A to właśnie pewność siebie przyciąga ludzi. Pewność siebie jest attractive.
No tak, ale niektóre osoby na przykład robią make-up, żeby właśnie mieć więcej tej pewności siebie, więc ponownie, jedno z drugim się nie łączy i sama sobie przeczysz w sumie. Bo jeżeli ktoś jest bardziej pewny siebie z dużą ilością tapety, to niech se będzie bardziej pewny siebie wtedy, no i to tym bardziej, żeby tak se chodził, bo wtedy jest bardziej pewny siebie. No nie rozumiem, w czym jest problem jakby.
Pewność siebie jest atrakcyjna, pewność siebie jest czymś, co właśnie przyciąga facetów i generalnie ludzi, więc
Więc jeżeli czujesz się bardziej pewnym siebie w make-upie, to bądź w make-upie, no nie kumam.
i domyślam się, że pewnie tak teraz oglądasz i zadajesz sobie pytanie, okej, wszystko fajnie, ale na mnie się więcej osób patrzy, jak jestem umalowana, na mnie więcej osób zwraca uwagę,
Dobra, zacznijmy od tego, że nikt sobie nie mówi teraz okej, wszystko spoko, tylko mówią okej, higiena spoko, ale co ty teraz gadasz w ogóle, odklejka jakaś.
więcej osób mi się przygląda. To nie jest dlatego, że wyglądasz ładnie, to jest dlatego, że wyglądasz dziwnie. Jak masz tonę tapety na twarzy, to jest to coś mega nienaturalnego i my jako ludzie generalnie patrzymy się na rzeczy, które nie są naturalne, które są jakieś egzotyczne, inne, dziwne.
Nie no, o co ona <laughs> Ona robi <clears throat> to, co Mandzio kiedyś powiedział do Your Queen, czy coś takiego.
Kasia, przestań robić kurwę z logiki już, bo naprawdę uszy mi krwawią, już nie mogę, naprawdę.
Takim tokiem myślenia to może dlatego, jak nie masz make-upu, to ludzie się na ciebie nie patrzą, bo nie wiem, bo się boją. Nie wiem, no o to chodzi, taki po prostu bez sensu przykład, no nie wiesz, dlaczego każda osoba się na ciebie patrzy.
Pamiętaj, żeby wybrać sobie perfumy A pod siebie, B, które są serio dobre. Jeśli masz jakieś oszczędności i tak dalej, nie żałuj sobie na perfumy, żałuj sobie na ciuchy, bo można się ładnie ubrać, nie w jakieś markowe rzeczy i tak dalej, które po prostu są normalnymi ciuchami z sieciówek i tak dalej. Można się rzeczywiście ładnie, klasycznie ubrać, nie wydając gromady pieniędzy, ale nie można mega ładnie pachnieć, nie wydając kupy szmalu. Więc
Dobra, tu już w ogóle odleciała, że jeżeli nie masz drogich perfum, to brzydko pachniesz. Musisz wydać wszystkie swoje oszczędności na markowe perfumy. <laughs> No tak plus minus o to jej chodzi tutaj. No i nie musisz wydawać fortuny na perfumy, aby pachnieć dobrze. Tak samo możesz sobie kupić normalne, nie wiem, z Biedronki perfumy za 10 zł i tak będą ładnie pachnieć. Po prostu chyba te tańsze, krócej ten... Nie znam się na perfumach, ale wiem, że też normalne perfumy za 10, 15, 20, 30 zł też dobrze pachną.
pamiętaj, jeśli zastanawiasz się, czy wydać kupę szmalu na perfumy, odpowiedź jest jedna: wydaj kupę szmalu na perfumy, bo nie ma nic lepszego jak dobre perfumy, rzeczywiście, które pachną, nie które śmierdzą taniością.
<laughs> Jo, tu to brzmi już totalnie jak odklejka jak Kruszwil, tylko że ona chyba nie udaje i to nie jest jej rola, tylko ona serio tak myśli, że będziesz śmierdzieć biedotą, jeżeli nie wydasz fortuny na perfumy. <laughs> A teraz ją zaskoczę, bo ja jestem z tych, co wiecie, jak się jest na lotnisku, to ja lubię być na przykład wcześniej na lotnisku, chodzę i się psikam perfumami drogimi, no to często te drogie perfumy właśnie śmierdzą taką biedotą, no po prostu, w sensie, że brzydko po prostu pachną, bo określenie śmierdzą biedotą to jest takie bardzo dziwne określenie.
Najlepsze perfumy są we wszelkich krajach arabskich. Polecam.
A nie, dobra, okej, <clears throat> bo chcę się spodobać chłopakowi, to ja widzowie lecę do Dubaju, na razie, żegnam się z wami, <laughs> bo muszę perfumy sobie kupić.
Poproś o jakiekolwiek naprawdę perfumy, nawet za parę stów. Tam perfumy za parę stów są dosłownie boskie.
Tej, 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 poczekaj, poczekaj, bo my chyba definicję drogich perfum mamy różne. Dla mnie to 200 zł na perfumy to już jest dobre, dużo. Jakby te takie z Calvin Klein miałem, one były fajne, dostałem pod choinkę od mamy i bardzo są na przykład ładnie pachną. To co, to były taniością pachnęłem, jakie miałem? O co tu chodzi?
Biżuteria. Znowu tutaj nie chcę się rozgadywać, bo to jest podobna sprawa co z perfumami. Nie żałuj sobie na dobrą biżuterię.
Nie, no nie, to już głupoty mówi, bo ja jako facet, widzowie, się odniosę tutaj, nie mam pojęcia, czy nosisz z Zary jakiś pierścionek za 10 zł, czy jakiś, nie wiem, za 15 tysięcy lub 50 tysięcy, bo dostałaś od Friza na zaręczyny. Ja naprawdę nie odróżniam takich rzeczy.
Ważne, żeby mieć naprawdę 2-3 łańcuszki, to dosłownie wystarczy, ale nie kupuj tego, nie powiem czego, w sieciówkach, które jest z plastiku i których nie możesz nawet myć. Pamiętaj, jest pewna zasada, kupuj biżuterię, z którą możesz się kąpać.
Ja też mam prostą zasadę, lepiej wydać 10 zł niż 10 tysięcy i tą biżuterię ściągnąć przed kąpaniem i przed spaniem i potem założyć, niż się z nią kąpać. Nie będę dopłacał tysiące złotych, tylko żeby mieć wodoodporną biżuterię. No w jakich my czasach żyjemy?
Mam nadzieję, że te rady, które Wam dałam, nie pójdą w las, bo są mega skuteczne i mam nadzieję, że zaaplikujecie je do swojego życia.
A ja mam nadzieję, że z tych rad nikt nie skorzysta i nie będzie swojej oszczędności wydawał na perfumy i łańcuchy. <laughs> I te rady pójdą nie w las, tylko w las deszczowy, tak daleko, głęboko, żebyśmy tego już nigdy nie widzieli. Zabawny odcinek, dziękuję Prostracji, że to znalazła i potem, że a więc od niej wziął, dzięki czemu ja stwierdziłem, że też wezmę. Zostaw lajka, zostaw suba, widzimy się jutro, widzowie, oglądajcie do końca i na razie do jutra.